Na imię Mateusz, pochodzę ze Swór, mam 17 lat.
I śpiewasz.
Rymuję. Już trenuję tak 4 lata, ale tak pierwszy raz tak przy takiej publiczności, tak można powiedzieć, że trochę mnie strasznie stres żera, ale myślę, że damy radę, pomożecie mi w tym, co nie?
Wow. No ja mam nadzieję, publiczności pomożemy.
No, dobra.
Na pewno pomożemy. Trzymamy kciuki.
Napisałeś tutaj, że będziesz jechał na wolnym stylu?
Tak, mogę jechać na wolnym stylu, mam napisany tekst, który napisałem wczoraj, ale się nie nauczyłem.
Bo to też ważna rzecz. Będziesz na... Czyli pojedziesz na wolnym, tak?
Tak, będę na wolnym temat, myślę, życie nie jest grą.
O, to świetnie. A może Łukasz wymyśli ci temat?
Ja to bardziej, no może wymyślę się.
Nie? Dobra, okej, to jedziesz na wolnym.
Dziękuję bardzo.
Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System?
Tak. Ha. Odpalam ten system. Ha. Odpalam ten system. Ha. Ha. Życie nie jest grą. Ha. Życie, życie. Ha. Życie nie jest grą, ty nie zapiszesz swoich zdania, jestem stąd, pokazuję, co potrafię, bo to wszystko znaczy, co tutaj znaczę. Ja naprawdę to ja zaznaczę, to wszystko jest nagrywane, prawidłowości tutaj stanie, ja pokazuję, co ja kocham te zdanie, to moje rymowanie, moich wersów przekazywanie. Widzicie sami, co tutaj się stanie, moje zdanie, twoje zdanie, obojętne dogrywanie. Wszyscy myślą, że proste życie takie jest, a taki małolat jak ja, wiele perspektyw ma, ale wiele pomysłów do stracenia, wiele innych tutaj te natchnienia, ty masz swoje tutaj dobre powiedzenia, ja znaczy, zaznacz sobie te pochodzenie, lubelskie pochodzenie, znaczy coś na scenie, kolejne trenowanie, kolejne rymowanie, moich wersów tutaj podkreślanie, 9-5 urodzenie, hardkorowe korzenie, bo to moje natchnienie, w rapie unoszenie, ha, bo ja ćwiczę, trenuję, ziomek ciebie nigdy nie zamulę, nakręcam cię do tego lepszego, stworzonego rapu lubelskiego, bo to, co mnie trzyma tutaj, to daje mi energię, to wszystko tutaj niebezpieczne. Ty masz te pytanie, zadaj sobie te własne swoje zdanie. Ha! Ja trenuję nie dla siebie, dla swojej rodziny, dla swojej potrzeby. Nie wiem dlaczego teraz tak to zawiczało, ale tak naprawdę wszystko tutaj grało. Życie gra, właśnie to jest ta. Ja ci pokazuję, jak świat mnie irytuje. Kolejne wersy przekazuję, naprawdę to pojmuję. Czy też to czujesz, czy też to czujesz? Poczuj te nagranie, prawdę rymowanie, życie jedno zdanie, bo to jest faktyczne, realistyczne, jak scenariusz pisany, kolejny nagrany. Ty jesteś tutaj zabłąkany, wysłuchaj muzy, da ci nagranie, która da ci prawidłowość i zdanie. Posłuchaj tego, posłuchaj tego. No chodź, chodź, chodź tu kolego, nie przestawaj, zawsze nadawaj. W pakowaniu, w edukowaniu, chłopaku nie przestawaj.
Bo to wszystko ślę do klubu nagraniu. Ja nigdy nie przestanę, bo w tym nagraniu Mateusz w dziwnym, dziwnym stanie nie lubię spotykania. Masz tutaj pewnego zdania, ale tak od wielu lat trenowania.
Dziękujemy bardzo.
Od trenowania.
Krzysztof, specjalista od hip-hopu.
O właśnie. Mateusz, znamy się od lat właśnie, rozmawialiśmy nawet niedawno. Słuchaj, no jestem pod wrażeniem, no, słuchałem już twoich wypocin kiedyś tam. W szkole jeszcze, prawda? Tworzysz muzykę też, tak więc naprawdę to jest bialski talent, więc ja widzę w tobie ten talent, naprawdę. Zresztą tutaj Państwo mogli zauważyć, że tworzył na żywo, ponieważ zareagował na wzbudzenie głośnika, co też w jego tekście się pojawiło. Tak więc typowy freestyle, naprawdę gorące brawa, gorące brawa za to, że tworzyłeś to przed nami. Dziękuję bardzo. I tutaj jeszcze koleżanka podniosła rękę tylko dlatego, że widzieliśmy, że kondycja już ci siada.
Dopiero się rozkręcałem.
Ja wiem, ale chodziło o to, że mógłbyś tak do rana i...
No mógłbym.
<laughs> No właśnie. No naprawdę, jestem pod wrażeniem.
Michał.
Czy to miało swój urok, bo brzmiało trochę jak na początku lat 90. pierwsze nagrywki polskich raperów. Miało to swój urok, fakt. Trochę ten tekst jeszcze był o niczym, ale trochę nie wchodziłeś w beat, ale jest coś w tobie, jest coś w tobie, więc proponuję, żebyś dalej próbował coś nagrywać. W sumie mówi się dzisiaj w Polsce, że każdy może nagrywać i tak czasem jest, ale próbuj, próbuj, próbuj. Myślę, że może kiedyś coś z tego będzie.
Słuchaj, mam kilku przyjaciół takich właśnie freestyle'owców. Chłopaki są z Lublina, robiliśmy w Terespolu też wielokrotnie warsztaty, właśnie freestyle, beatbox, break, no nie? Tutaj niektórzy powiedzą, jak fajnie było. Zapamiętam sobie takich dwóch kolesi, Dolar i Kot, no nie? To są chłopaki z Lublina właśnie i są świetni. Czytasz książki?
No tak czytam jak...
Słuchaj, oni powiedzieli mi jedno, jeżeli chcesz dobrze freestylować, czytaj jak najwięcej, jak najwięcej, no nie?
Ale to też mogę to powiedzieć, że trochę trema, tak jak ja mogę zaprezentować dla pana.
Nie, nie, spoko, spoko. Ja ci wierzę, chłopie, wiem, że było okej, wiem, że wiem, co to jest freestyle, tak? Próbowałem sam, nie mam do tego, że w ogóle głowy, zupełnie, no nie? Dlatego szanuję bardzo To, co robicie. I mówię, dlatego łap kontakty z ludźmi, którzy mają już duże doświadczenie z tym.
Bo tak naprawdę powiedzieć, to my za tydzień zaczynamy nagrywanie. Kolega.
Aha, jasne, jasne, ale wiesz co, łap ludzi, kontakty z ludźmi, którzy już to robią i otworzą ci jeszcze bardziej głowę na to, co się tam w ogóle dzieje w tej dziedzinie sztuki. Ja jestem jak na tak, jak najbardziej, nie? Chcę ciebie zobaczyć dalej, co potrafisz, ale mówię, rozwijaj się, czytaj po pierwsze, po drugie interesuj się różnymi innymi ludźmi, którzy powoli już wchodzą na rynek, no nie?
Dziękuję bardzo.
Są bitwy freestyle'owe, tak? Organizowane wszędzie. Byłeś kiedyś na takiej bitwie?
No jeszcze nie byłem, bo ja tak na razie sobie trenuję, znaczy tutaj już 4 lata trenuję sobie tak codziennie.
No. Wybierz się na którąś z takich bitew, no nie?
W Białej niedługo będzie.
Znajdziesz to, no, może być Biała, może być większe miasteczko, no jakieś, no nie, tam okoliczne, typu Warszawa czy Lublin. <laughs>
Ale liczy się to, że próbuję.
Tak, <laughs> słuchaj, wybierz się na to i zobacz, co tam ludzie potrafią, no nie? Jak oni w ogóle zachowują się na scenie w ogóle, no nie? Jak oni są nawet wyglądają, tak, z zewnątrz, tak? Jakie ciuchy noszą, wiesz, jak między sobą się traktują, bo to jest pełen szacunek w ogóle. Także rozwija się, chłopie, bo to fajne jest.
Michał.
Ja jestem na tak, oczywiście.
Okej, słuchaj, wszystkie zajawki hip-hopowe są fajne, więc rozwijaj się dalej. Polecam ci w kwestii freestylu. Zobacz, jak na wolnym jedzie Procent z Warszawy. To jest jeden z najlepszych ludzi, którzy jadą na wolnym w tym kraju. Rozwijaj się dalej, ale ja dzisiaj jestem na nie.
Ja tak?
No tak.
No tak. Dziękuję bardzo.
4 razy tak.